261 do zobaczenia, rezerwat Dobryń. No, w części sąsiaduje z drogą numer 62. Gdyby to było o jeden wcześniej, gdybym tu był, to by się jakby dobrze składało z cyferkami. Jest 261 do zobaczenia. Pierwsze, co widziałem z daleka tam od strony Terespola jadąc, albo bardziej od Czaplego Stogu, no to właśnie widziałem te olsze, ten ols, który robi wrażenie. Te olsze są bardzo wystrzelone do nieba. No i to jest jedno z siedlisk w tym 87-hektarowym rezerwacie, ale jest też łęk, jest też grąd, na przykład te dęby, które stoją prawie w sąsiedztwie tamtych olsz. No to już jest delikatnie wyżej i już takie siedlisko suchsze, grądowe. Rezerwat utworzono w 87 roku na tych, nie, w 83 na tych 87 hektarach. Na tablicach informacyjnych tego rezerwatu chwalą się, że ma tutaj swoje siedlisko bocian czarny. Jest mnóstwo roślin chronionych, które też tutaj znajdują dla siebie bardzo dobre warunki. I jeszcze jedna rzecz, która zachwyciła mnie na tych tablicach. Tam jest taki slogan: zatrzymaj się, rozejrzyj się, jaki świat jest dookoła piękny. No bardzo bliskie jest to prawdy w tym rezerwacie, tak samo jak w tych widzianych dzisiaj, w tych widzianych do tej pory. Dużo drogi dzisiaj pokonane. Hej. Ze szlakiem Green Velo. I większość z tych rezerwatów znajduje się niedaleko od tego szlaku. Ciekawe, czy jadący wzdłuż Green Velo mają świadomość tego, jak piękny tutaj jest, tylko zatrzymując się na chwilę albo delikatnie zbaczając z tego szlaku.
Pewnie, że sama droga dostarcza mnóstwa fantastycznych zachwytów. Ale osobiście no, nie darowałbym sobie opuszczenie tych czterech rezerwatów dzisiaj. No bo każdy z nich pokazuje, jak tutaj wyglądała przyroda przed ingerencją ludzi.